Co? Otwórz ten jebany autobus, a ja będę tu czekał na policję i sobie nawet nie wyobrażaj. No to się nie bój! To otwórz to! Otwórz mi nogę, kurwa! Debilu jebany! No kurwo jebana! Przecież... Nie noga, kurwo, boli, szmaciarzu!
Niech pan otworzy autobus.
No.
Kurwa! No przecież nie noga, kurwo, boli! Ty szmato jebana!
No co pan? Ale pan też nie... Proszę się uspokoić.
O szmaciarzu jebany! Wyjdź, kurwo! Wyjdź tu! Wyjdź tu! Wyjdź tu! Wyjdź tu, kurwo, to cię zajebie! Wyjdź tu! No wyjdź tu! Wyjdź tu! No wyjdź tu! Wyjdź tu, kurwo!
Ale chłopie, tu wszyscy czekają, człowieku, korek narobiłeś, kurwa, zaraz.